Witam was już w ósmym odcinku Let's Play Sacred. I tak, w poprzednim odcinku dostaliśmy run do portalu, no. I mamy teraz iść. I jesteśmy tu, gdzie wtedy, pamiętacie? No. Będę mówił głośniej, bo nawet jak tak mikrofon ustawiłem, to było strasznie cicho. Dobra. Już będziemy szli tu. Chyba najpierw do tego miasta dojdziemy, tak jakby przystanek. O, konia mam, no co będę się męczył. Tamten będzie się męczył. Chyba to pierwszy raz, kiedy pokazuję, jak jeździć na koniu. Nie wiem, nie pamiętam. No, dobra. O ja. O, nie ten guzik. Się mylą. Dobra, trzeba biec. O nie. O, 10. poziom. Jupi. Tak. Idziemy. To będzie bardzo długa droga. O, miałem mówić głośniej, znowu ściszyłem. Yeah. Dobra. I wykonamy tu misję. O, tutaj gdzieś, tu jest. Czekajcie chwilę, zaraz was. Dobra, cześć. Cześć, nie wiem, dla was to nie będzie. Nie wiem, czy to słyszycie, ale ktoś się mi dobija do drzwi. Gdzie to było, ta misja fajna? No to tak tylko zabić od razu przy boku to. Nie, to już za daleko. No ja i tylko z tych nie chcę mi się... O, to tu.
I'm going to make kindling work.
Do tych muszę zabić, bo jak obronię tego kolesia, to dostanę nagrodę fajną.
You'll soon be lying in the dirt.
Dobra.
Dzisiaj będzie... No, szkoda czasu marnować, szybciej podajcie.
Yes. Orc dog. Hasta la vista, baby.
Jeszcze tego dobić i jest git. I mamy to miejsce i taka łatwe miejsce trochę pozabijać goblinów i orków. O, i doświadczenie dużo dało. Opłacało się. Dobra. Nie wiem, dokąd nawet ta droga prowadzi. Bo do tego miasta nie chyba. Nie, no orki i szaman i goblin.
Orc dog.
Szamana zabij koleś. O, dobry koleś. O, dobrze, szaman padł. I ogólnie sobie zacząłem od nowa grać taką inną postacią i już właśnie dotarłem wczoraj tam już.
I'm gonna cut you into strips, dry you and smoke you in my pipe.
Dobra. Cześć. No szamana trzeba, jak zabiję... Dobra, zabiję szamana i spadam. Nie będę się ciasko. No ja żyję ciągle. No bigo, bigo, wal! Dobij szamana.
Just
Dobra, bo szaman nie będzie, no. Tylko szaman by nas zatrzymywał, to idę dalej. No kolejny szaman. No to gdzieś jeszcze idę. No, tylko czas marnuję. O! Nie wiedziałem, że ten czar z konia to tak działa, nawet nie pamiętam. No, zabić szamana tylko.
Jak go zabijemy, to będziemy mogli dalej iść. No ja! No jakie to jest... No, wkurzające, że prawie żaden cios w niego nie leci.
For you.
Tylko miksturki tracę, no pada już w końcu. I można iść jak tak. Szaman zabity. Oby nie było jakiegoś szamana. Nie chce mi się walczyć z taki... Ojej. Dobra, schodzę i walczę ze wszystkimi. Trochę expa będzie. O, ale kombo, ha, ha, ha. Dobrze, szamana zabił. Teraz chyba będę i z buta szedł i żeby trochę powalczyć po drodze. No zrobię tak. Nie dalej mi na szybko, to będę walczył. Szaman. Kolejny. Nie no, szamani se. Wow, co to? Nie, nie kojarzę tego młota. I jeszcze dla mnie. Gdzie to jest? Face. Wow, to jest coś fajnego. Zawsze jak nazwa jest na zielono, to takie super jest trochę. Dobre ma te cechy.
Hasta la vista, baby.
Ale ataku ma mniej od moich broni, ale za to bym mógł zamienić. O, uwaga, chyba kichnę zaraz. Nie, powstrzymałem się.
What's up?
Dobra, co tam z czasem? Dobra, 9 minut niecałe. Więc ja skończę, to będzie najkrótszy odcinek. Aż szamani mnie nie zauważyli. O nie.
Here comes the
No właśnie się dziwiłem, gdzie są bandyci, a dopiero tu się pojawili. Powinni już wcześniej być. No ale jak ja ich jadę. No, trzeba pobiegnę teraz. Bo chciałbym zakończyć odcinek.
Spokojne miejsce. No, jakieś spokojne miejsce. Dobra, tu. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć!